Sylwia Kaczmarczyk. Zasłuchana w bicie twojego serca, wtulam się w bezpieczną przystań ramion, które niosą spokojny sen, gaszący ogień niedawnego splecenia naszych ciał. Wykradłeś mnie na chwilę ze świata bez kolorów, by pokazać tęczę. Pocałunkami zamykałeś mi usta, by mój krzyk nie zbudził świata, który został za nami. Na krawędzi światła i mroku. Ty i ja. Planety dwie na różnych orbitach. Widzimy się z daleka, mijamy z bliska. Słowa, półsłówka, coś i nic. Uciekłam ze snów, w których byłeś częstym gościem. Uciekłam z miejsc, gdzie kiedyś coś się zdarzyło. Uciekłam od ciebie w inne ramiona, które miały być opoką. Nigdy nią nie były. Uciekłam sama od siebie, bo myślałam, że kochać tak mocno się nie da. Uciekłam. Nigdy nie wróciłam. Czytał Bogdan Dmowski.